Zaintrygowany postanawia zgłębić tajemnicę tego odkrycia. W miarę jak Nurek bada ruiny, zaczyna dostrzegać pierwsze oznaki starożytnego miasta. Zatopione budynki, zniszczone kolumny i porośnięte glonami ulice świadczą o dawnym życiu, które tu tętniło. Wszystko to budzi w nim nieodpartą chęć dalszych poszukiwań. Na ścianach zatopionych budowli Nurek odkrywa świetliste runy, które wydają się emanować tajemniczą energią. Symbole te są mu zupełnie nieznane, ale ich obecność wskazuje na zaawansowaną cywilizację, która kiedyś zamieszkiwała te tereny. Wiedział, że to dopiero początek większej tajemnicy. Po powrocie na powierzchnię Nurek zaczyna zauważać dziwne zjawiska wokół siebie. Jego sprzęt zachowuje się niespodziewanie, a nocą miewa niespokojne sny o zatopionym mieście. To tylko potwierdza, że odkryte ruiny skrywają coś więcej niż tylko architektoniczne cuda. Zaintrygowany swoim odkryciem, Nurek zaczyna prowadzić badania nad pochodzeniem starożytnej cywilizacji. Zgłębia literaturę, konsultuje się z ekspertami i analizuje swoje znaleziska. Stopniowo zaczyna wyłaniać się obraz miasta, które niegdyś było centrum potężnej i zaawansowanej kultury. Nurek, przeszukując zanurzone miasto, odkrywa inskrypcję na jednym z budynków. Po dokładnym zbadaniu symboli zdaje sobie sprawę, że ostrzegają przed pradawną klątwą. Inskrypcje mówią o potężnej sile, która zniszczy każdego, kto zakłóci spokój starożytnej cywilizacji. Przerażony postanawia skontaktować się z ekspertami. Zespół badawczy, zorganizowany po odkryciu inskrypcji, wyrusza na ekspedycję do zanurzonego miasta. Składa się z naukowców, archeologów i nurków z całego świata. Pełni entuzjazmu i nadziei, starają się zgłębić tajemnice starożytnej cywilizacji, nie zdając sobie sprawy z grożącego im niebezpieczeństwa. Pierwsze tygodnie badań przynoszą wiele fascynujących odkryć, ale również pierwsze ofiary. Członkowie zespołu zaczynają doświadczać dziwnych nieszczęść i wypadków. Jeden z naukowców nagle ciężko choruje, inny znika bez śladu. Coraz więcej osób zaczyna wierzyć, że klątwa jest prawdziwa. Klątwa nie ogranicza się wyłącznie do zanurzonego miasta. Dziwne zjawiska zaczynają pojawiać się na powierzchni, wpływając na życie ludzi na całym świecie. Niezwykłe burze, trzęsienia ziemi i inne anomalie stają się coraz częstsze. Świat zaczyna zdawać sobie sprawę, że coś niezwykłego dzieje się pod wodą. Media na całym świecie zaczynają donosić o dziwnych zjawiskach i katastrofach. Ludzie są przerażeni, a rządy próbują znaleźć racjonalne wyjaśnienia. Sensacyjne nagłówki i reportaże przyciągają uwagę milionów, podsycając globalny niepokój. Świat staje w obliczu nieznanego zagrożenia, a czas ucieka. Światowe media zaczynają informować o dziwnych zjawiskach, które pojawiają się w różnych miejscach na Ziemi.
Coraz więcej doniesień o niezwykłych fenomenach, takich jak nieoczekiwane trzęsienia ziemi, tajemnicze eksplozje czy nagłe zmiany pogody, budzi powszechny niepokój i zainteresowanie. Nurek oraz naukowcy w pośpiechu analizują starożytne manuskrypty, starając się znaleźć sposób na złamanie klątwy. Przekładają teksty z egzotycznych języków i konsultują się z ekspertami, próbując odkryć, jakie rytuały lub artefakty mogą pomóc w walce z nadprzyrodzonym zagrożeniem. Odkrycie starożytnych manuskryptów daje nadzieję na pokonanie klątwy. Zespoły badawcze intensywnie pracują nad ich rozszyfrowaniem, starając się zrozumieć ukryte w nich tajemnice. Każda nowa wskazówka jest bezcenna, a czas nagli, gdyż skutki klątwy stają się coraz bardziej dotkliwe. Lokalne legendy i mity zaczynają łączyć się z odkryciami nurka. Opowieści o zatopionym mieście, przekazywane z pokolenia na pokolenie, okazują się zawierać cenne informacje. To, co kiedyś było uważane za przesądy, teraz staje się kluczowym elementem w walce z klątwą. W obliczu globalnego zagrożenia rządy różnych krajów decydują się na współpracę. Tworzą międzynarodowe zespoły ekspertów, które mają wspólnie stawić czoła klątwie. Współpraca ta symbolizuje jedność ludzkości w obliczu nadprzyrodzonego niebezpieczeństwa, dając nadzieję na ocalenie świata. Kolejne wyprawy do zanurzonego miasta przynoszą coraz więcej odkryć. Naukowcy i nurkowie z całego świata zbierają się, by zgłębić tajemnice zatopionych ruin. W ciemnych wodach oceanu odnajdują nowe struktury, które kryją w sobie nieznane do tej pory tajemnice starożytnej cywilizacji. Podczas jednej z ekspedycji odkryto potężne artefakty o nieznanym przeznaczeniu. Te przedmioty, wykonane z nieznanych materiałów, zdają się emanować tajemniczą energią. Naukowcy starają się zrozumieć ich funkcje i pochodzenie, wierząc, że mogą one stanowić klucz do rozwiązania zagadki miasta. Próba rozszyfrowania starożytnych inskrypcji staje się priorytetem dla zespołu badawczego. Skomplikowane szyfry i nieznane symbole powoli zaczynają układać się w logiczną całość. Każde odkrycie zbliża ich do zrozumienia historii i kultury tajemniczej cywilizacji, która niegdyś zamieszkiwała te tereny. Nurkowie i naukowcy napotykają na liczne niebezpieczeństwa podczas eksploracji podwodnego miasta. Zasadzki i pułapki pozostawione przez starożytnych mieszkańców stanowią poważne zagrożenie. Wielu członków ekspedycji musi wykazać się niezwykłą odwagą i sprytem, aby uniknąć śmiertelnych niebezpieczeństw. W końcu zespół odkrywa centralną komnatę, która zdaje się być kluczem do rozwiązania zagadki. W jej wnętrzu znajdują się starożytne wskazówki i mapy, które mogą pomóc w złamaniu klątwy. Odkrycie to napełnia zespół nową nadzieją i determinacją, by kontynuować misję. Jeden z członków zespołu, który od początku wydawał się podejrzany, ujawnia swoje prawdziwe intencje.
Jego zdrada komplikuje misję, a pozostali muszą podjąć szybkie decyzje. Okazuje się, że ma własne plany dotyczące odkrycia, które mogą zagrozić całemu światu. Bohater, zdeterminowany, aby kontynuować misję, staje przed trudnym wyborem. Musi poświęcić coś cennego, aby zyskać dostęp do kluczowych informacji. Jego decyzja jest bolesna, ale konieczna, by uratować świat przed nadchodzącą katastrofą. W miarę jak zespół zbliża się do centralnej komnaty, napotykają na coraz większe trudności. Nadprzyrodzeni strażnicy miasta stają im na drodze, co prowadzi do ostatecznej bitwy. Tylko dzięki współpracy i determinacji mają szansę przeżyć to starcie. Zespół podejmuje próbę przeprowadzenia starożytnego rytuału, który może zakończyć klątwę. Każdy krok jest precyzyjnie zaplanowany, a napięcie rośnie. Wszyscy wiedzą, że najmniejszy błąd może oznaczać porażkę i pogrążyć świat w jeszcze większym chaosie. W ostatniej chwili Nurek odkrywa ukryty artefakt, który może być kluczem do zakończenia klątwy. Jego odnalezienie przynosi nadzieję, ale także nowe wyzwania. Zespół musi teraz zrozumieć, jak użyć artefaktu, by ostatecznie zakończyć starożytną klątwę. Nurek doświadczył niezwykłych wizji, które przeniosły go do czasów starożytnej cywilizacji. Widział ich codzienne życie, technologię oraz momenty ich upadku. Te przebłyski przeszłości były kluczowe do zrozumienia, jak doszło do nałożenia klątwy, która teraz niszczyła świat. Podczas jednej z wypraw odnaleziono zaginiony dziennik poprzednich odkrywców. Zapiski zawierały cenne wskazówki dotyczące miasta i klątwy. Te notatki stały się nieocenionym źródłem informacji, pomagając zespołowi lepiej zrozumieć zagrożenie oraz znaleźć sposób na jego zneutralizowanie. Nurek odkrył, że jego pradziadek był jednym z badaczy, którzy po raz pierwszy natrafili na to starożytne miasto. Ta osobista więź z klątwą sprawiła, że czuł jeszcze większą odpowiedzialność za jej zakończenie. To odkrycie dodało mu determinacji i sił do dalszej walki. Pierwsze sukcesy w złamaniu klątwy przyniosły chwilową ulgę światu. Dziwne zjawiska zaczęły ustępować, a ludzie odzyskali nadzieję. Zespół Nurka wiedział jednak, że to jeszcze nie koniec i że muszą kontynuować swoje działania, aby całkowicie zneutralizować zagrożenie. Globalna panika narastała, gdy informacje o klątwie docierały do coraz większej liczby osób. Media podsycały strach, a ludzie zaczęli masowo gromadzić zapasy. Rządy na całym świecie wprowadzały nadzwyczajne środki bezpieczeństwa, próbując opanować sytuację i chronić swoich obywateli. W miarę jak tajemnicza klątwa rozprzestrzenia się na całym świecie, Nurek i jego zespół odkrywają, że jej natura jest znacznie bardziej skomplikowana niż początkowo sądzili. Klątwa nie jest jedynie starożytnym zaklęciem, ale wynikiem zaawansowanej technologii połączonej z mistycznymi siłami. Zespół badawczy zdaje sobie sprawę, że mają ograniczony czas na złamanie klątwy.
Zegar tyka, a każda sekunda przynosi nowe zagrożenia. Zdesperowani zwracają ku starożytnym rytuałom i manuskryptom, szukając w nich wskazówek, które mogą okazać się kluczem do rozwiązania zagadki. W nieoczekiwanym zwrocie wydarzeń zespół otrzymuje pomoc od tajemniczej organizacji, która od wieków monitoruje klątwę. Organizacja ta posiada starożytne zapiski i artefakty, które mogą przyspieszyć proces złamania zaklęcia. Współpraca z nimi okazuje się być jedyną nadzieją na uratowanie świata. Badania nad klątwą ujawniają, że miała ona ogromny wpływ na różne cywilizacje na przestrzeni wieków. Zespół odkrywa, że wiele mitów i legend z różnych kultur nawiązuje do tej samej klątwy. Wiedza ta pomaga im zrozumieć, jak potężne i długotrwałe jest to zaklęcie. Po wielu próbach i błędach zespół w końcu odnajduje sposób na złamanie zaklęcia. Ostateczny rytuał wymaga połączenia starożytnych artefaktów i współczesnej technologii. Udaje im się zakończyć klątwę, przywracając równowagę na świecie. Klątwa zostaje złamana, a świat zaczyna wracać do normalności. Świat zaczyna wracać do równowagi. Ludzie na całym globie odczuwają ulgę, gdy dziwne zjawiska ustają. W miastach życie powoli wraca do normy, a media zaczynają relacjonować pozytywne wieści. Naukowcy kontynuują badania, aby upewnić się, że klątwa została całkowicie złamana. Nurek, który odkrył starożytne miasto, wciąż nie może uwierzyć w to, czego doświadczył. Postanawia wrócić na miejsce odkrycia, aby zbadać ostatnie tajemnice. Odkrywa ukryte komnaty i artefakty, które wcześniej umknęły uwadze badaczy. Każdy nowy przedmiot rzuca światło na historię starożytnej cywilizacji. Społeczność międzynarodowa wspiera próby odbudowy zniszczonego miasta na powierzchni. Archeolodzy, inżynierowie i wolontariusze z całego świata gromadzą się, aby przywrócić dawny blask. Prace są trudne, ale determinacja i współpraca pozwalają na stopniowe osiąganie sukcesów. Nowe odkrycia wzbogacają wiedzę o przeszłości. Katastrofa przyniosła cenne lekcje dla ludzkości. Naukowcy i historycy analizują wydarzenia, aby uniknąć podobnych zagrożeń w przyszłości. Powstają nowe protokoły bezpieczeństwa dla eksploracji podwodnych ruin. Społeczeństwo zyskuje większą świadomość na temat ochrony dziedzictwa kulturowego i ekologii.